Odcień miodowy. Jeśli chodzi o te zasłony, to jest średnie zaciemnienie. To jest gramatura dwieście dziesięć. Drugi kolor puder, czyli taki brudny róż. Piękny odcień srebrny, czyli taki jaśniejszy e, odcień szarości. Stalowy kolor, czyli ciemna, piękna szarość. Ciemna zieleń, czyli piękny odcień butelkowej zieleni. Ciemny beż, czyli kolor bardzo przez Was lubiany. Zobaczcie, on jest w takiej cieplejszej tonacji kolorystycznej. I drugi kolor, jeśli chodzi o beże, jest to po prostu beż i jest to odcień dużo jaśniejszy i zdecydowanie bardziej chłodniejszy. Kolejny kolor to ciemny turkus. Zobaczcie, jaki piękny odcień e, turkusu. Jeszcze jeden odcień niebieskości, czyli ciemny niebieski, bardzo oryginalny e, odcień.